W wysokiej trawie Toskanii Kociewskiej dużo piszczy ciekawych historii. Nawet my sami nie wiemy, co w tej trawie piszczy. A dzieje się wszędzie dużo ciekawych rzeczy. Ale jak zwykle nasza historia to ośla historia, bo osły to nasi reprezentanci slow life. Niech żyje wolność i swoboda. <laughs> I slow life, rzecz jasna. Pozdrowienia z Toskanii Kociewskiej. Hej, hej!